Dobrze. Kaszub na łowach. trzynastego maja. Zobaczymy, czy pechowy. Ryby w stawie dalej nie pobierają wrzuconego pokarmu. A co przyniesie rzeka dzisiaj? We will see. Jak mawiają kaszuby. Patrzcie. Jest godzina dwunasta, w samo południe. Pojedynek. No proszę, może dzisiaj będzie lepiej. Drugi rzut, a przy pierwszym też było branie. Tylko puste. I zobaczymy, co mamy. Z czym to dzisiaj będziemy walczyć? Z klapami czy z płociami? No jest nieźle. Jest płotka pierwsza. Całkiem sympatyczna, średni rozmiar. No i coś drugiego mamy. Niewielkiego. Mam nadzieję, że to nie będzie jeden rozmiar. Że będą trafić się większe sztuki. Trochę mniejsza niż ostatnio, proszę. Ale żaden potwór nie chce wpaść, niestety. No dalej numer trzy. O, całkiem niezły numer trzy. U, sympatyczna płoć. Numer cztery. Mniejsza. Pięć. Pięć, pięć, pięć. No i przymurowało pierwszy moment. Sekundę. Taka to płotka, murarka. O! Mid size. Jest numer.
Podbierak sobie. O, piękny płać. Bardzo piękny. Proszę. Coraz ładniejszy. Proszę, proszę. A, glapa. Glapa. Niestety. Glapa. Zobaczymy, co tam walczy. Wygląda na płotkę. Kto by to wiedział. A, i tak. Coś dużego. No i na bok idzie. E. No, piękny płot. Piękny tak. No, no, podbieraczka. I jest. No. Zaraz pokazuję. Proszę, biały Goście się spodziewam, zapowiedzieli się. Trzeba skończyć. Chciałem policzyć do dziesięciu, mam osiem ryb. Nie jest, nie jest źle, dobrze też nie jest, bo zbliża się piętnasta dwadzieścia pięć. Trzy godziny łapania, dobra. I osiem ryb. Hmm, hmm, hmm. Nic. Do następnego razu. Łowiłem na sticka, spławik, kukurydza. Jak włożyłem czerwonego robaczka, jak widzieliście, była glapa zamiast płotki. Tyle. Na razie.